W tym materiale szkoleniowym omówimy możliwości oraz sposób konfiguracji wyglądu szablonu sklepu. Aby podejrzeć sklep z aktualnie aktywnym szablonem sklepu, przejdź do sekcji Wygląd. Szablony sklepu. Po najechaniu kursorem na grafikę szablonu dostępna będzie opcja Podgląd szablonu w sklepie. Kliknij w nią, by w nowej karcie przeglądarki zobaczyć swój sklep. Natomiast jeśli chcesz zmienić szablon, skorzystaj z opcji Wybierz inny. Wybierz gotowy szablon. Aby podejrzeć nowe szablony, musisz zacząć od ich pobrania. Skorzystaj z opcji Pobierz szablon. Wybór szablonu ułatwi Ci fakt, że nie musisz od razu publikować nowego szablonu w sklepie. Tutaj również dostępna jest opcja jego podglądu. Dzięki temu możesz zobaczyć, w jaki sposób dany szablon koreluje z Twoją ofertą towarową. Zauważ, że wybrane nazwy szablonów, jak na przykład Fashion, sugerują, dla jakiej branży są rekomendowane. Nie musisz sztywno trzymać się ram. Jak widać na załączonym zrzucie ekranu, ekskluzywny sprzęt komputerowy może również świetnie wyglądać w szablonie Fashion. Specyfika dla tej branży, jak położenie nacisku na rozmiary, cechy towaru, przewaga zdjęć nad opisem czy dodawanie do koszyka tylko jednej sztuki towaru, mogą sprawdzić się innym asortymencie. Poszczególne szablony różnią się między sobą wieloma detalami. Na przykład szablon Standard dwa V trzy cechuje się bocznym menu, szczególnie przydatnym w przypadku dużej różnorodności głównych kategorii produktowych. Natomiast szablon Standard B dwa B V trzy, który zgodnie z nazwą dedykowany jest dla sprzedaży hurtowej, cechuje możliwość dodawania produktów do koszyka bezpośrednio z listy produktowej. Jak się zapewne domyślasz, argumentem jest tu szybkość składania zamówień. Po tym, jak wybierzesz już odpowiedni szablon sklepu, warto dostosować jego kolorystykę. Pozwala to na nawiązanie do identyfikacji wizualnej Twojej firmy czy lepszą ekspozycję produktów. W tym celu przejdź do sekcji Wygląd sklepu. Motywy kolorystyczne. Odnajdziesz tu gotowe schematy kolorystyczne, zarówno z białym, jak i ciemnym tłem. Możesz również stworzyć swój schemat kolorystyczny. W tym celu kliknij w opcję Schemat własny. Edytuj ustawienia kolorów. Na podstawie wybranego domyślnego schematu możesz wprowadzić indywidualne zmiany poprzez podanie odpowiedniego kodu koloru. Tu również dostępna jest opcja podglądu. Zobacz własny schemat kolorystyczny w trybie podglądu. Wraz z opcją edycji kolorystyki sklepu w dedykowanej zakładce dostępna jest opcja konfiguracji czcionki użytej w sklepie oraz sposobu zaokrągleń przycisków. Elementy takie jak logo i favicona możesz zmienić w sekcji Wygląd sklepu, logo top i inne elementy strony, zarządzanie wyglądem elementów strony.
W trakcie dotychczasowego przeglądania podglądu sklepu na pewno zauważyłeś domyślnie zainstalowane banery. Edycja w tym zakresie dostępna jest w sekcji Wygląd. Banery i batony. Obecność domyślnych grafik powoduje, że łatwiej na konkretnym przypadku odnaleźć miejsce konfiguracji poszczególnych stref banerowych w danym szablonie. Pamiętaj, by w miarę możliwości grafiki przygotowywać w trzech rozmiarach dedykowanych poszczególnym urządzeniom stacjonarnym i mobilnym. Będzie mieć to duży wpływ na pozycjonowanie sklepu i odbiór treści. Dodatkowo ważne, żeby baner posiadał link do powiązanej oferty towarów. Zawsze aktualne rekomendowane wymiary banerów odnajdziesz na naszej stronie pomocy pomoc kropka idosell kropka com w zakładce Wygląd i konfiguracja. Banery to playery reklamy. Banery i reklamy. Pamiętaj, że jest to nieocenione źródło wiedzy nie tylko w tym zakresie. Na stronie głównej możesz umieścić dodatkową treść, na przykład odnośnie historii firmy czy asortymentu. Odpowiednio przygotowana może pozytywnie wpłynąć na pozycjonowanie sklepu. Konfigurację w tym zakresie odnajdziesz w sekcji Wygląd. Dodatkowe treści na stronach C M S. Strona główna, druga strefa. Jak widzisz, podstron do edycji w tym zakresie jest bardzo dużo. Własną treść możesz dodać wszędzie, tam gdzie masz dodatkowe informacje czy wytyczne dla klienta. Na stronie głównej poszczególnych szablonów odnajdziesz strefy rekomendacji produktowych. Mają one dedykowany nagłówek oraz konkretną ograniczoną bazę produktów. Ich konfiguracja dostępna jest w sekcji Marketing, rekomendacje towarów. Strona główna. Tu zdefiniujesz, jakiego rodzaju produkty są prezentowane w danej strefie, ich liczbę oraz nagłówek. Strefy rekomendacji możesz też dodać na innych podstronach sklepu. W domyślnych szablonach sklepu w pierwszych trzech kolumnach zamówienia, konto, regulaminy dodaliśmy niezbędne podstrony, które zapewnią komfort korzystania ze sklepu Twoim klientom. Natomiast do Twojej swobodnej edycji pozostawiliśmy czwartą kolumnę. Edycja dostępna jest w sekcji Wygląd. Wygląd sklepu. Menu. Dodatkową kolumnę w stopce możesz wykorzystać na przykład do dodania linków do Twoich profili społecznościowych. W tym celu przejdź do sekcji Wygląd. Wygląd sklepu. Menu. Menu cztery. Klikając w pierwszą pozycję, przejdź do opcji Ustawienia ogólne. Ważne, by ten element był skonfigurowany jako element statyczny, który nie będzie posiadać linku. Dodaj tu również odpowiednią nazwą na stronie social media, następnie zapisz zmiany. Kolejnym krokiem jest dodanie potomka. Załóżmy, że będzie to Facebook. Ponownie przechodzimy do ustawień ogólnych. Jednak tym razem zależy nam na dodaniu konkretnego linku, który poprowadzi do naszej strony na Facebooku. Aby uatrakcyjnić wygląd naszej stopki, link ten można reprezentować w formie graficznej.
Po dodaniu grafiki pamiętaj o zapisaniu zmian. Aby efekt zmian był widoczny na stronie sklepu, wybierz opcję Publikuj zmiany w sklepie. W wybranych szablonach możesz napotkać dodatkową strefę z nagłówkiem Wskazówki, instrukcje, porady. Jej edycja dostępna jest w sekcji Wygląd. Wygląd sklepu. Menu. Menu cztery i odbywa się na takich samych zasadach, jak wcześniej omówiona edycja stopki sklepu. To już wszystko, co pozwoli Tobie na przygotowanie podstawowej konfiguracji graficznej sklepu. Dziękuję.